Miał lat 16, walczył wówczas dzielniej niż inni. Teraz chwalebnie to wspomnę. Dnia tego jednak okazał się w polu pierwszym wśród mężczyzn i za to w nagrodę wieniec dębowy otoczył mu czoło.
Sława, której pragnie, nie może zostać lepiej zachowana i powiększona niż na drugim miejscu, zaraz po pierwszym. Gdyż co się nie uda, stanie się błędem wodza, choćby z działów rzeczy nadludzkie.
Nieszczęście pcha was tam, gdzie oczekują nowe nieszczęścia. A wy spotwarzacie sterników nawy państwa, którzy troską ojcowską wciąż was otaczają, chociaż klątwy na nich rzucacie jak na wrogów.
Czy sądzisz jednak, że wejdzie do Rzymu?
Miasta poddają się, nim je oblegnie. Zaskarbił sobie miłość senatorów i patrycjatu.
A więc was proszę, abyście wyrwali język pospólstwu. Wasze poniżenie niszczy sąd zdrowy i odziera państwo z niepodzielności, która mu przystoi.
Niechaj będzie wojna. Przewyższa ona bowiem pokój, jak dzień przewyższa noc, jest czujna.
Żebrać u ciebie jest to dla mnie hańba większa, niż gdybyś ty miał żebrać u nich.
Musicie wybór wasz głupi wycofać. Obierzcie pychę jego i nienawiść.
Miejcie moc, aby wypędzać bohaterów, póki głupota wasza, która może pojąć to tylko, co poczuje, w końcu samych zostawi was, którzy jesteście swymi wrogami. Nie da was w niewolę jakiegoś ludu, by mógł was pokonać bez walki.